Michał, a co ty tutaj robisz w tym namiocie?
A kawkę sobie odgrzewam na naszym nowym piecyku firmy Rsonic.
A czy ty wiesz, że takie piecyki wytwarzają różne związki chemiczne podczas wypalania się gazu?
Wiem i dlatego za chwilę będzie materiał, jak właściwie użytkować taki piecyk na chłodniejsze wypady nad wodę.
To tak jak widzieliście, mamy nowy piecyk do ogrzewania swojego namiotu Rsonic. No i będę chciał Wam pokazać, jak on mniej więcej działa i czy to jest bezpieczne ogrzewać się takim piecykiem gazowym w namiocie. Co trzeba zrobić, jakie części namiotu najlepiej, żeby były otwarte, żeby się nie zaczadzić, nie udusić się tym gazem w momencie, kiedy na przykład płomień by zgasł podczas naszego snu. Zaczynamy od tego, że namiot, który używamy na nasze nocne wypady, teraz już październikowe, zimne, to jest Anaconda. Tutaj macie pełną nazwę, zbliżę Wam. Wyostrzymy. Namiot jest przestronny, łatwo się go rozkłada oraz składa. Nie trzeba żadnych elementów w sumie wyciągać. Cały czas te wzmocnienia, które widzicie na górze, polegają na tym, że je się rozłącza i można, na gumce są takie i można jeden obok drugiego układać. Śledzie, jakie się używa do tego namiotu, są bardzo masywne. To nie są takie śledzie jak przy zwykłych namiotach, o których na pewno pamiętacie, że jak się je wbijało, to się wyginały. Co jeszcze można powiedzieć na temat tego namiotu? Ma jeszcze dodatkową narzutę z tego, co Michał mi mówił. Ma też podłogę, ale teraz podłogi nie używaliśmy. I dodatkowej narzuty też żeśmy jeszcze nie używali. Nie było sensu. Całą noc padał deszcz, nic nie przemokło. Naprawdę, bardzo fajny namiot. W namiocie jest bardzo dużo miejsca. Dobra, to teraz Wam pokażę, jak ten namiot wygląda w środku, ile tam jest miejsca. O, jeszcze przed wejściem są takie fajne rzepy, gdzie możemy sobie postawić wędkę.
Widzicie, jak to fajnie wygląda? No to zapraszam. Teraz środek. W środku spokojnie mieszczą się dwa łóżka. Elektrostatyki mamy z dostawkami. Nie ma żadnego problemu, żeby się zmieścić. Nasz cały sprzęt, wędki poukładane pod łóżkami w pokrowcach. No tak to wygląda. A na środku piecyk, o którym chcemy coś powiedzieć jeszcze. To tak, zaczniemy od wkładów do tego piecyka. 225 gram 400 ml, żeby nikt się nie pomylił. Gramów z mililitrami. Te wkłady to są polskiej firmy, ale je się kompletnie nie opłaca kupywać, bo za jeden zapłaciliśmy 9 zł. Na internecie są po 3,19 i można sobie zamówić ich o wiele więcej. Jeden taki wkład na dzisiejszą ciepłą noc, bo w sumie była dosyć ciepła noc, tylko żeśmy leciutko się dogrzewali, to 4 godziny się palił piecyk. Ale przy pełnych obrotach, przy takiej butli 400 ml, 225 gram, piecyk powinien na pełnych obrotach palić się około 2 godzin.
Piecyk jest dość uniwersalny i o to nam chodziło. W chłodne noce, żeby nas dogrzewał. Jak widać, dość fajna skrzyneczka, dużo miejsca nie zajmuje, dużo ciepła daje, ale poza ciepłem można go jeszcze przestawić w ten sposób. Specjalna blokadka, którą możecie zobaczyć w tym miejscu na zatrzask, powoduje, że jest stabilny i nam się tutaj nie rusza. Także nie ma jakichś tam luzów. I możemy w prosty sposób, dokładając taki mały ruszt, postawić na przykład kawkę i odgrzać sobie z rana bądź zrobić nową. Przed każdym rozpoczęciem odpalenia piecyka, wiadomo, gaz jest potrzebny. Tutaj mamy standardową pokrętełkę regulujące ilość oddawanej temperatury pobieranego gazu z butli. Musi być neutralnie, można powiedzieć, tu jest akurat napisane aus, ponieważ jeżeli przekręcimy i będzie tutaj do tego zapalnika, tego przed włożeniem butli mechanizm musi być na aus, wtedy będziemy mogli ją tym oto mechanizmem jakby dopchać do końca, bardziej uszczelnić butlę z gazem, która będzie właśnie w tym piecyku, żeby ona nie była luźna. Natomiast jeżeli to pokrętełko regulujące pobór tego gazu będzie przekręcone, na przykład na iskrownik, takiej jak jest teraz, można zobaczyć, widać, Idzie iskra, to tym samym mechanizm blokujący i dopychający butlę naszą gazową w tym piecyku nie będzie nam działał do końca. Dlatego zawsze przed zamontowaniem butli należy dać na neutralny, można powiedzieć na taki ala wyłączony mechanizm z temperaturą i poborem gazu i wtedy ładnie nam mechanizm dopychający działa. Zakładamy butlę, bynajmniej staramy się założyć. Otwieramy klapkę zabezpieczającą, osłaniającą butlę. Zdejmujemy zabezpieczenie z kartuszy. I tu jak widzicie jest wycięcie. Sądzimy, że to akurat jest pod ten mały mechanizm. No. I w miejscu, kiedy jest nasze pokrętełko regulujące temperaturę na neutralnym, wtedy bierzemy, dopychamy butlę. Idziemy teraz do odpalenia piecyka po prawidłowo zamontowanej butli i pamiętajcie, dociśniętym butli. I już fajnie się pali. Daje bardzo dużo ciepła. W takiej pozycji jest w bardzo fajnej formie do dogrzewania. A jak można zobaczyć, gdzie to się schowało? Już jak widać nagrzewa się. I dając go do pozycji poziomej, mechanizm zaskoczył, także nam się to nie ruszy. I możemy sobie na przykład podgrzać kawę, którą za chwilę mam zamiar.
Nagrywa. A więc jeśli chodzi o ten piecyk, to możemy nad nim przygotować sobie nawet jakąś potrawę na rybach. A jeśli chodzi o ogrzewanie i to, żeby był włączony całą noc w namiocie, to najważniejsze jest to, żeby mieć uchylone jakiś lufcik, nie wiem, jakiś wywietrznik, cokolwiek wyżej waszej głowy. Dlaczego? Wszystkie spaliny są lżejsze od powietrza i układają się pod dachem namiotu. Oczywiście namiot ma jakąś przepuszczalność i te toksyny się uwalniają, prawda? Ale z tego względu, że by być bezpieczniejszym i pewniejszym, my mieliśmy na przykład w tym namiocie uchyloną jedną część wejścia. Jedna była zapięta, jedna była uchylona. Było czuć cyrkulację powietrza. Górą uwalniało się ciepłe powietrze, dołem wchodziło świeży tlen z zewnątrz. No i tak żeśmy wytrzymali całą noc i było nam bardzo ciepło. Piecyk mieliśmy ustawiony na samym środku namiotu. Tutaj spał Michał, tutaj spałem sobie ja. Jak widzicie, termos, kołowrotek. No, prawdziwy namiot wędkarza. <laughs> Piecyk był tutaj. Grzał nas przez 4 godziny w nocy i część namiotu była po prostu uchylona. Najlepiej by było, jakby gdzieś na górze namiotu był jakiś luft do wywietrzenia. Ale z tego względu, że ten namiot nie posiada, posiada jedynie na tylnej części tutaj. No i tutaj z przodu można coś zrobić. Opuściliśmy jedną stronę koturny wejściowej, zapięliśmy ją, druga była uchylona. No i jak widać, żeśmy się nie potruli tymi gazami, które się spalały. Jesteśmy zdrowi, wyspani, głowy nas nie bolą. Dało się jakoś przeżyć tą noc. Jeśli chodzi o piecyk, oczywiście go polecamy, jest bardzo niedrogi, a daje naprawdę bardzo dużo ciepła. Jest do niego też redukcja i można podłączyć butlę gazową, na przykład 5-kilową bądź większą. My jak na razie to jest nasza pierwsza noc, testowaliśmy ten piecyk, jesteśmy zadowoleni i korzystamy teraz z wkładów, a z czasem myślę, że jakąś dwukilówkę butlę może się kupi, będzie się ją tylko napełniać i taniej nas to wyniesie.